Witajcie, z tej strony Loska Gaming, a to jest nasza sentymentalna seria, gdzie gramy w gry z mojego dzieciństwa, z moich młodych lat. A w tym wypadku zrobimy sobie mały wyjątek, zagramy po prostu w grę, w kolejną część Kangurka Kao, w Kangurka Kao 2, którą nie grałem w dzieciństwie, ale chcieliście bardzo, żebym zagrał i ja też sobie przypomnę, odkryję tego klasyka polskiej myśli growej. Dziękuję serdecznie za tak ciepłe przyjęcie pierwszego odcinka na moim kanale, za tyle łapek w górę, komentarzy, że chcecie. Naprawdę bardzo dobrze się przyjęła ta seria, dlatego nagrywam z radością kolejną część, żeby odkrywać kolejne meandry fabuły i meandry gameplayu Kangurka Kao. Naciśnij przycisk akcji, aby rozmawiać. Super.
Aby chwycić się sieci, stań pod nią i naciśnij dwa razy przycisk akcji.
Super. Czyli skoku, tak? Są uszami? The fuck? Ale spoko, niech i tak będzie. Że uszami się chwytam. Nie, rybsko mnie zeźry. <laughs> Dobra, ciśniemy dalej. Kurwa, te głupie. Ty buf... Ty. Kurwa, nienawidzę ich. Masz King Konga na mordę. Dobra. Nie wiem, po co są te kryształki. Napiszcie mi w komentarzu, po co są te kryształy. Bo nie do końca kojarzę, nie do końca jestem świadomy tego. Nie! Dlaczego tutaj? Ale kausko. Ale mi... Dlaczego tu? To jest daleko. Wyluję. <laughs> Ale nie no, spoko. To jest dość prosty fragment. Znaczy pewnie prosty, bo mi wcześniej wyszło. Teraz pewnie dostanę milion gongów na pysk. Od rybów, które się kręcą. Nie no, nie było aż tak źle. Na szczęście zapisują się zebrane przedmioty. Nie wiem, po co są te kryształy. Jakbyście mogli, to napiszcie mi w komentarzu, po co są te kryształy, po co się je zbiera. Bo w sumie to jestem ciekaw. Dobra. Coś jest więcej? Nie, tylko to. Okej. Wychodzimy na bardziej otwarte przestrzenie. A i tu... Kurde, te klatki są czysto z Raymana. Jest... O! Kto to taki kasztaniaki? Też się umiem turlać, pacany. Kto to taki kasztaniaki? To jest ewidentnie z Raymana dwójki. Te klatki, te takie mechanizmy. Trochę mi się to... Powiem szczerze, że tutaj Kurwa, znowu kasztaniaki będą. Troszkę mi się to nie podoba, dlatego że Kangurek Kao miał swoją jakby taki klimacik, a tutaj troszeczkę zalatuje Raymanem. I nie mówcie, że nie. Ale wiecie, jak się uczyć, to od najlepszych. Jednak to jest, że tak powiem, polska marka, ale, że tak powiem, nie... No, wzorująca się na tych zachodnich, takich większych grach. Tutaj jest ewidentne, moim zdaniem, wzorowanie się Raymanem, ale... Fucking hell! Ba. Nie mogę tyle gadać, ale no cóż, nie przeszkadza mi to. Dalej ta gra ma swój swojski klimacik. Dobra. Kto to taki kasztaniaki? W dupę sraki. Co ty mnie bijesz? Dobra, teraz tutaj musi się udać. Dobrze, też save'y są często, bo ja tu często ginę. Nie, te rozdroża mnie trochę martwią. Znaczy martwią, no. Czasami no, trzeba się zastanowić, bo macie rozwidlenia, gdzie tu pójść, a gdzie tu nie pójść, a gdzie tu bezpiecznie będzie, a gdzie tu nie będzie. Nie, to bomba. Ale jak się podskoczy i ona wybuchnie, to już się nie wybucha. To jest sprawdzony patent. Dobra, zobaczmy na początek, na sam pierw zobaczmy tutaj. No, mamy kryształy. Piramidy iluminatów zbieramy. Kurde, nie widzę. Okej. Coś z łapaniem krawędzi jest tutaj. On się łapie tych krawędzi, ale dość rzadko. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. No ale to już jest tylko moje narzekaństwo starych ludzi.
Kao, tutaj, pomocy!
Kało! Kało. Super. Teraz możesz być niewolnikiem. Gratulacje. Co tutaj? Tutaj. Nie tutaj? Czemu nie mogę? Tu muszę wyjść? Przecież tam było wyjście ewidentnie. A, teraz to się rusza. Jak Katiusza. Dobra, kolejny węcwał.
Kao, tutaj! Dziękuję ci, Kao. Niedaleko stąd rośnie olbrzymia, zaczarowana roślina. Uważaj, kiedy zbliżysz się, roślina zaatakuje. Wciśnij przycisk toczenia, aby przetoczyć się pod nią. Jak będziesz blisko łodygi, zetnij ją swoim silnym ogonem. Przycisk akcji, a następnie przycisk ataku.
Aha. W sumie o tym nie wiedziałem. Takie kakambo, ale widzicie, ratowanie, pomóż mi, to tak samo było w dwójce w Raymanie z tymi globoxami, nie? Jakie to jakieś było. O nie, to roślina, to Korwin! Nie, panie Korwin, to jest, on ma muszkę, więc to jest Korwin. Roślina kapitalistyczna, roślina Korwin. Jeb jej. Panie Korwin. Nie, to niewidzialna ręka wolnego rynku. No kurwo, śmieszna. Kurwa, ten timing. LJ-u. No przecież zrobiłem! Nie no, jeszcze, dobra. Korwin, umrzyj. Znaczy nie, że tak naprawdę, ale już mógłbyś. Kurwa, nie ten przycisk. Dobra, trzeba. No. Umrzył. Ale myślę, że jeszcze z Korwinem się spotkamy. Tak mi się wydaje. Co za kurwa? Czy na Nie, bo zaraz umrę. Czy na każdego przeciwnika jest osobna taktik? Czy to mi chcecie powiedzieć? To by było ciekawe. Dobra. Bo tam na dół później trzeba zejść. Tutaj? No złaź. Złaź. Kurwa pacanie. Dobra. Nie mogę przeklinać tyle, bo to jest przecież gra dla dzieci. Dla dzieciów. Dobra, zbierzmy wszystko tutaj z dołu. Tam jest ten dzwoneczek. Więc trzeba tam dojść i nie umrzeć. Pewnie na tej jeżozwierze pewnie też jakiś jest taktik specjal, ale na razie go nie odkryłem, a zaraz umrę śmiercią tragiczną, więc... Woluju. Właśnie taką. Nie. <laughs> Kurwa, nie! Jak tu są save'y strasznie rzadko. To jest błąd. Właśnie mówiłem, że są bardzo często, ale to jest nieprawda.
Kao, tutaj, pomocy!
Znowu będziemy musieli z Korwinem walczyć. No nic, trudno. Jak trzeba, to trzeba. Z Ozjaszem Goldbergiem stoczyć bój. Janusz Korwin, zjedz mielone.
Kao!
Koło!
Dzięki.
Taki mają głos według mnie. Ble, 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 ble. Dobra. Kurwa, zrobiłem ten obrót. Ty chuju. No co jest? Trzeba mieć idealny timing. Trzeba po prostu wcześniej to robić. Nie, jak się podbiega, tylko boom. No kurwa, nie, moja taktyka nie działa. Jebci. Gnido. Dobra, won. Jeżoż zwierzę. Nie wierzę, wieżoż wierzę. Dobra. Trzeba to z pomyślunkiem zrobić, a nie na pausko, jak poprzednio. Dobra. <laughs> Tak, to był specjalny dźwięk, żeby mi się udało. Zaklęcie. Jest! Dzwoneczek. Dobra. Nie, co za frajer. Typało. Co za fightingi. Fight to the death. Dobra, ale ja mam na niego sposób. Taki, później, kurwa, taki, dwa razy pac go, później go boom, później pac go, później boom go, a? Ty dziadu. Dobra, tam jest ten dzwoneczek, który nam uratuje dupsko. Czy to nie jest początek tej mapy? Nie no, podobny. Podobny. Halo, halo. Czy jest tu ktoś? Kurwa, dopiero tutaj, nie? Powiem ci coś głupiego.
Kao! Miło cię widzieć.
Ja też cieszę się, że cię widzę.
Jezu, jaki on ma głos.
Na łące pełnej czerwonych muchomorów znajdziesz stado borsuków, które bez przerwy depcze moje grzyby. Zagoń je proszę do norek.
W jaki sposób mam to zrobić?
To proste. Wskocz na mamę borsuczą, największą spośród borsuków i kierując nią, zagoń stado.
Jego głos jest straszny. Co?
W porządku, postaram się.
Mam ujeżdżać borsuczą mamę? Okej, wracałem z powrotem, bo się skończyło miejsce na dysku, a już przeszedłem to borsucze zmagania, więc teraz już ogarnięty jestem, wiem jak to zrobić. Powinna być, jak mówiłem poprzednio, że ale tego nie słyszeliście, bo to się nie nagrało, że powinna być to muzyczka taka meksykańska, nie? I one powinny być takie sombreros. I takie hola, hola, compadre, por favor. Nie no, to nie jest po meksykańsku. Ale Biegnij do norki. Mały borsuku, żeby nie przeklinać. Chciałem powiedzieć co innego. A, to też mają norę. Czemu teraz mam taką kamerę? Ty. Mam cię. No co za dziad. Mamę mówi do nory. Gnoju. Niewychowany. Jakby tatę tu był, to by cię sprał. Dobra, teraz. Nie ma już kurwa innego wyjścia. Nie! Co za dziad! Mały, śmiszny. Gdzie tu jest bat? Kurwa, śmieciu. Do nory.
Dziękuję ci, Kao.
Dziękuję ci, Kao. I tylko tyle. No dzięki. Odwaliłeś za mnie robotę.
Musisz zagonić.
Zamknij ryj. <laughs> Odwaliłeś za mnie czarną robotę. Jesteś super, super z ciebie kolega, a teraz won. <laughs> Dobra. Okej. Zbierzmy sobie kryształ i gwiazdki. I nawet nie wiem, po co są te kryształy i gwiazdki. Czy można się po tych wspinać, po tych lianach? Czy one są in purpose? Nie. Dobra, czyli musimy iść po przerośniętych muchomorskach w górę. I będziemy powolutku, powolutku kończyć ten odcinek, żeby tak właśnie tak zgrabniutko 15 minut było. Wcześniej nam wychodziło po jednej mapie, ale ja nie wiem, jakie to tutaj są duże mapy. Dobra. Dobra. Uuu.
Uciekajmy! Uciekajmy! Zbliża się wielki niedźwiedź!
Lumsy, o, tak się to nazywało. Lumsy. Te małe świecące. I to też są małe świecące. Dobra. Następny poziom. Zróbmy tego wielkiego niedźwiedzia.
Uważaj, Kao! Aby uciec przed niedźwiedziem, musisz zbierać magiczne sprężynki. Dukaty wskazują ci drogę.
A, musisz... Nie, to są te poziomy jak z Crasha, Bandicoota. Te odwrotne. Dukaty wskażą ci drogę. Chuju. Jezu, jaka płaszczka z niego się zrobiła. Ło. Dobra, nie zebrałem dukatów. Co mu się dzieje? Czemu on jak pies skacze? To mnie zastanawia. No ale dobra. Przyjmijmy taką wersję. Przynajmniej to jest jakkolwiek zabawne i grywalne.
Jeszcze jeden etap. Tym razem będzie trudniej. Nie zapomnij o checkpoincie.
Checkpoincie. O chuju. Rzeczywiście jest trudniej. <laughs> Oni to przewidzieli. Co za wredni twórcy. Tak jak w Crash Bandicoot, te odwrotne poziomy. Gdzie muszę trzymać strzałkę... No i kurwa... No. Gdzie muszę trzymać strzałkę w dół. Ale mnie wypluł. <laughs> Żeby ten...
Cokolwiek zrobić. Dobra. Ja się nie dam. Jest odwrócone sterowanie, to jest trochę... Fuck! Ale sample są z pierwszego kangurka. To jest odwrócone sterowanie, co jest troszeczkę kłopotliwe. Ale dobra. Nie! Czemu ja się nabieram? Jak mała dziewczynka na ten, na fejkowy, na udawany, na udawaną ciężarówkę z lodami. Nie! W sumie to był dobry pomysł. Teraz będzie trudniej. Chuju. <laughs> Nie no. Jezu, widzieliście, wpadłem przez teksturę, ale chamstwo. Ale chamstwo, ale chamstwo. Don't call my name, don't call my name, Kao. Ale chamstwo, ale chamstwo. Dobra. Jakoś wolę nie wskakiwać tam na górę. Ale to było dobre. Nie. To mnie zniesie do dziurska. What the Pamiętaj o checkpointach. Gdzie są kurwa checkpointy? Nie! Przebiegł się po mnie. To będzie... Zapomnijcie, co powiedziałem o tym, że to jest całkiem spoko. To będzie wrzut na dupie. Ale... Przejdę to jakem Laska Gaming. Dobra. Te sprężynki są takie trochę mylące, ale damy radę. Nie! Dobra. Kurwa, damy radę po chuju. Będę miał znów edytowania w pizdu. Nie wiem, czemu przeklinam tak, ale no. To są pierwotne żądze. Mać! Co za rak! Co za rak! Boże, ile ja razy to będę powtarzał? Ja pierdupa. Wszystko przez tą wodziczkę tam. Nie umiem nacelować, bo tak tu mam ścieżkę i wiem, gdzie biegnąć. Jest jeszcze odwrócone sterowanie, jakiś geniusz na to wpadł po prostu. No ale no nic, no trzeba to przejść, nie? Trzeba to przyjąć na klatę. Jak real man. And piss it. Like real man. With Joe. O. Nie! Podwójny skok tu nie działa. Albo działa. Działa. <laughs> Nie, bo tu jest zwykły jeszcze. Teraz jest skakajło. Nie działa. Zmyliliście mnie. Żądam... Kurwa, przejścia tego.
Rak, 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 rak. Rak, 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 rak. To będzie długa męczarnia. O kurwa, to było piękne. To było świetne, Arturze Loska. Biegnij, nie! Co się dzieje? Już 10 minut próbuję to zrobić. Co jest niemoralne i nienormalne. To jest gra dla dzieci, goddammit. O, błagam! Nie! Znowu jakiś grzybol! Raz trzeba na nie skakać, raz nie trzeba na nie skakać. Co, no to jest niekonsekwencja w stosunku do gameplayu. W ogóle. Wygly. Wygly. Teraz mi się skończy miejsce na dysku i gówno będzie nagrane. Zesrać. Nie! Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Już się irytuję. Miał być tak kurwa fajnie. Nie życzę tego w grach. O, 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 o. U. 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 Jest! Jest! Mamma mia pizzeria. Dobra, zapisujemy koniec. Już nie mam siły. Dzięki wszystkim serdecznie za to, że oglądaliście. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, jeżeli podobał ci się ten odcinek z Kangurka Kao 2, zobacz poprzedni albo całą serię z jedynki. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.